Ja ci, co to za przyjemność tak godzinę latać. Czy godziny? Nie godziny. No przecież Krystian to już od której? Od dziesiątej?
No ale wiesz, to nie zawsze, to akurat zależy.
Jesteśmy na międzynarodowych zawodach paralotniowych World Polen Cup. Widzimy prowadzącego w stawce Bednarskiego Krystiana. Wysunął się na prowadzenie, jest obecnie liderem całej grupy. Widzimy grupę całą.
Krystian, Krystian.
Zobacz, jak niesie szybciutko.
To tam?
No, ten czerwono-niebieski.
Mhm. On leci.
No, to zależy, jak kierują, bo zobacz, na tamte niebiesko-białe, to on jest wyżej, ale on sobie tak powoli leci.
Pan Krystian ma tu już swoją y, grupę fanów, która go obserwuje z dołu. W składzie y, ukochana teściowa, szwagierka i oczywiście szwagier.
Och ty!
A tam nie masz co filmować.
Nas nie filmuj! No.
No, wszystko musi być na filmie uchwycone.
Zaraz żony łeb.
A w aucie
Koleżanki Marysia, widziałeś?
tu najbardziej zagorzały fan sportów ekstremalnych, tylko niestety nie wytrzymał napięcia i <laughs> zasnął. Naliczono w powietrzu osiemnaście glajtów po stronie polskiej, a po stronie czeskiej prawdopodobnie jest około dziesięciu. Malutkie zbliżenie na stronę czeską. O, koledzy tam próbują coś rzeźbić. Nie za bardzo im to wychodzi. No a spójrzmy, co porabia w powietrzu nasz lider. Jest, mamy go w obiektywie. Jest. Skupiony strasznie, widać kurczę, jak mu skroń tylko lekko drga. No, pozostała grupa w stawce wieże. Nie mają zbytnich szans dorównać najlepszemu zawodnikowi w stawce. Po prostu doświadczenie i rutyna w wykonaniu pana Krystiana jest zbyt wysoka, żeby zawodnicy mogli ją w jakikolwiek sposób przeskoczyć.
Spójrzmy, co się dzieje na startowisku. Co chwilę wystartują, startują nowe glajty. Samochodów, jak widzimy, też jest sporo. Z różnych województw, opolskie, Wrocław, Żoniów, Nysa, Paczków. No coś niesamowitego, co ten Krystian wyrabia. Z taką łatwością przychodzi mu szybowanie w powietrzu, jak dosłownie sokołowi wędrownemu.
Porównania z tymi.
Wspaniałe zawody. Koledzy po stronie czeskiej chyba wiedzą, że nie mają zbytnich szans, dlatego nawet nie próbują się wskrobać na polską stronę. Możliwe, że zauważyli wyczyny w wykonaniu pana Krystiana i są po prostu zdezorientowani. Piękny widok. Tyle ptaków szybujących w powietrzu.
Ten tam się w górę trzyma, tam sobie Motorboty.
Jeszcze jeden zawodnik zasługuje tutaj na y, szczególną uwagę. Mianowicie pan Grzegorz Świeszko, zamieszkały w, w Lewinie. Spróbuję go teraz namierzyć mniej więcej, gdzie on jest, ale chyba już go widzę. On jest właśnie nad Krystianem Bednarskim w tej chwili. Tak, to jest chyba on. Dokładnie. No chwilowo jest chwilowo, może można było powiedzieć przed Krystianem, ale to są bardzo dobrzy koledzy, może zmieniają się tylko w czołówce chwilowo, żeby po prostu jak kolarze przed peletonem wyruszyli w pościg, peleton ich goni, no ale chłopaki się zmieniają jak mogą.
Tak, bodajże to jest pana Grzegorza Swing z jego uprzężą leżącą.
Dobrze, podcierałam się odbiję na tych pies.
Tak, tak, to jest on. Z numerem dwa, a pan Krystian ma y, numer jeden. Tak, mamy go w tej chwili na ekranie.
Na żółtej.
Chciałem zejść. Ktoś tam próbuje dojść pana Krystiana, ale widzę, że mu to nie wychodzi za bardzo, więc gościu zawraca.
A to to też jest tak ładnie, tak? No.
Jest okej. Tak, teraz się mijają pan Grzegorz z panem Krystianem. Dobrze wiedzą, że prowadzą, dlatego są bardzo spokojni w powietrzu. Co się dzieje tu na startowisku? Następni zawodnicy szykują się do startu. Niektórzy już się poddali, wylądowali. Niektórzy próbują się despera- desperacko ratować.
I teraz zaraz na niebo.
No niestety koledzy po stronie czeskiej nie mają zbyt dobrych warunków, widać, na latanie lub umiejętności. Bardziej bym był za tym drugim. Tak, to mówią, yy, kijowej baletnicy i rąbek w spódnicy przeszkadza. Tak też mogą się tłumaczyć nasi, nasi sąsiedzi z zamiedzy.
I tak, bo to tylko
A co tu słychać u pana Krystiana? Gdzie on w tym momencie się podziewa? Jest, widzę go. O, troszeczkę się oddalił. Przyczaił się, można byłoby tak powiedzieć, by zaatakować i zakończyć cały wyścig. Spójrzmy, co porabia jego yy, fanklub.
Adam, proszę cię.
Fanklub, yy, ukochana teściowa.
Przestań. Idź ty.
Później będzie koledze pokazać.
No.
Ten wie, że jego ukochana. Mówił ci?
Co chwilę mi powtarza tak.
Jedyna.
Tak. <laughs> Jedyna. Żon w kościele.
No i zbliżamy się do końca relacji na żywo. Dla Państwa nadawał y, szwagier Adam. Y, zapraszamy na reklamy.